Dzień dobry. Dzisiaj troszkę inaczej. Nie będzie to album poświęcony jednemu artyście, ale wielu artystom, a właściwie wielu aparatom. Album Todda Gustavsona to tak naprawdę historia fotografii opowiedziana poprzez historię aparatów fotograficznych. Kiedy zobaczyłem ten album pierwszy raz, chyba w Wiedniu w księgarni, chciałem go kupić, ale niestety jest duży i ciężki. Pomyślałem, że niestety nie mogę go zabrać. Ale upolowałem go w sieci, na eBayu czy gdziekolwiek tam można jeszcze te albumy dostać i naprawdę jest to coś rewelacyjnego, bo nie dość, że opowiada historię fotografii, to jeszcze pokazuje, jak zmieniały się aparaty fotograficzne. Tutaj, jak widać po lewej stronie, to właściwie aparat z całą przenośną ciemnią. Przykłady zdjęć, które tutaj w tej książce są, niektóre są bardzo znane, niektóre mniej znane, ale na pewno mało znane są te fotografie. O, tutaj po prawej stronie akurat powieszanie zabójców Lincolna. Różne ciekawe fotografie naprawdę można tutaj znaleźć i świetnej jakości. Natomiast mnie najbardziej zainteresowała historia aparatów fotograficznych, która tutaj jest doskonale pokazana. Są świetne zdjęcia modeli aparatów i to takich ciekawostek jak dwu-, trzyobiektywowych do fotografii stereo, masa mieszkowych i różnego rodzaju innych cudów, także trochę grafik. O, tak, takie fotografie C D V tak zwane, czyli carte de visite. No i tutaj troszkę się można nauczyć historii tego, jak się aparaty rozwijały, jakie możliwości dawały. Tutaj aparat w rewolwerze właściwie ukryty. No i tak brniemy przez tą historię, aż się chciałoby wolniej te kartki przewracać, ale mam tylko trzy minuty, a z grubsza chciałem pokazać, jak to się przewijało. Tutaj słynny Brownie Kodaka, w ogóle cały rozdział poświęcony Kodakowi i w historii fotografii poprzez pryzmat tej firmy bardzo zasłużonej dla rozwoju fotografii. Kolejne ciekawe zdjęcia, kolejne te historyczne, Cartier-Bresson. No, jest co oglądać i z czym się zapoznawać. Już czasy trochę współczesniejsze, po wojnie, bardzo słynne zdjęcie. Oto już pojawiają się lustrzanki Hasselblady, a więc dochodzimy do współczesności i aż cyfrowa fotografia kończy ten album. Naprawdę godna polecenia pozycja dla każdego miłośnika fotografii. Dziękuję za uwagę.